Uwaga, jedziemy szutrem. Są ciężkie warunki, bo jest troszkę śniegu. Wszystko widać ładnie w kamerze.
Nic nie widać, znaczy się.
W kamerze wszystko widać.
Co to się tak błyska?
Nie. UFO nadlatuje.
Ale widziałeś to?
Tak. Jest shooter. Tutaj chyba będzie zaraz takie delikatne w prawo.
Nie. Chyba nawet mocne w lewo bardziej.
No to znaczy wcale nie, uważaj, woda.
Widzę ją. Dobrze, że był ręczny.
<laughs> Nie było tej ramy.
Czego nie było?
Ramy nie było.
Jakiej?
No ramy. Pod silnikiem.
No nie, nie. O, tu jest ślisko.
O jest. Uuu. Uuu. <laughs> To chyba było nieplanowane, co?
Nie.
<laughs>
Ale na to też byłem przygotowany, słuchaj.
Ale nie ma takich dziur strasznie.
Skubany.
Nie, fajnie, fajnie.
No.
Ja uwielbiam takie szutry. O Jezus, jakie Rincon, kurwa, i 6 dyszek na takim i 4x4.
No też dużo wolniej nie jedziemy. 5 prawie.
No, 5 jest.
O. A to jest to, co mówiłeś. Wtedy mówiłeś o Subaru.
Co mówisz?
Nic, nic. Mówiłeś wtedy WRX STI, zapiąłeś napęd na 4?
Aha.
Coś tam.
Zapiąłeś napęd na 4?
Mówię, że mam na tył.
<laughs> Uważaj, woda.
Wiem, wiem, tutaj będzie.
O chuj. Stoimy.
No i ładnie. Tego nie przewidzieliśmy.